Cześć wszystkim, z tej strony Gixx. Pamiętacie, jak dawno temu wymyśliłem scenariusz, w którym to rozbite plemię szuka zemsty? No właśnie, więc teraz postanowiłem do niego wrócić. Żeby zbędnie nie przedłużać, wybieramy od razu scenariusz Stracone Plemię. Za narratora weźmiemy teraz losowego Randy'ego. Random Randy na poziomie brutalnym. Dlaczego na brutalnym? Bo chodzi o opowiedzenie historii, na którą składają się złe, jak i dobre chwile. Co do systemu zapisu tryb zobowiązania, w końcu istnieje jakiś powód, dla którego Luke Skywalker nie zrezygnował i nie wczytał zapisu, gdy jego rodzina zginęła. Utrata i odzysk jest dramatyczna. Ziarno tutaj wybiorę sobie losowe. Zmiana, stopień pokrycia planety 30%, ponieważ 50% mogłoby trwać troszkę za długo. Z jedyną zmianą, dzięki suwakowi populacji, zmienię na najwyższą. Macie tutaj mody, jakie mam zainstalowane. No i oto skromna planetka, która się wygenerowała. Całkiem przyjemna, nie powiem, że nie. Już chyba wydaje mi się, że nawet mam odpowiednie miejsce do założenia swojej kolonii. Ale jeszcze się trochę rozejrzę. Tak, wydaje mi się, że ten półwysep będzie odpowiednim miejscem do rozpoczęcia przygody. Tutaj wszystkie frakcje, jakie są. To miejsce. Oczywiście rozmiar mapy ekstremalny. I dalej. Bogowie byli bardzo źli, krwawe maszyny przyszły nocą, przemierzyły osadę, zarzynając twój lud i paląc go piekielnym ogniem. Tylko wam udało się uciec. I tak właśnie zaczynamy naszą historię. Na początku oprócz uzbrojenia i oczywiście posilenia się moich współplemieńców, wypadałoby się rozejrzeć trochę po mapie, żeby wybrać odpowiednie miejsce na osadę. A kiedy miejsce to już zostało wybrane, nadeszła pora, by zbudować pierwsze konstrukcje. Na pewno niezbędnymi będą magazyn, taki podstawowy, dość niewielki, no i sypialnie dla każdego z członków plemienia. Dodatkowo budowa nowych struktur to idealny moment, żeby wyznaczyć priorytety pracy, jakie mają wykonywać członkowie plemienia, co swoją drogą też trwa troszeczkę. Dzięki temu, że członków plemienia jest 5, budowa szła całkiem sprawnie i już wieczorem wszystko, co miało zostać zbudowane, zostało zbudowane. No, prawie, bo jak widzicie, chatka Kaja nie ma jeszcze dachu. Nastał kolejny dzień i ten kolejny dzień wiązał się z nowymi priorytetami. Skoro miałem już magazyn, miałem już sypialnię, oczywiście sypialnia Kaja została dokończona, teraz przyszła pora na budowę. Po pierwsze laboratorium, po drugie pól uprawnych.
Pierwsze, jak się domyślacie, powstało laboratorium i dzięki temu mogłem już wybrać sobie pierwsze badanie. Zastanawiałem się, co wybrać jako pierwsze. Meble, a może kamieniarstwo. Ostatecznie zdecydowałem się na kamieniarstwo, ponieważ im szybciej będę mógł przerabiać bryły kamienia, tym lepiej. I tak jak wspominałem wcześniej, drugim priorytetem tego dnia są pola uprawne. Pola, które tutaj widzicie, są możliwe do stworzenia dzięki modowi Tilted Soil, pozwalającemu właśnie ładne zaorane pole, które dodatkowo zwiększa wzrost roślin o 200%. Niektórzy mogą powiedzieć, że to zbytnie ułatwienie, ale wydaje mi się, że skoro mamy rok 5500, to technologia uprawy w postaci orania pola jest na pewno bardzo, bardzo dobrze znana. A skoro priorytety na drugi dzień zostały również zrealizowane, wypadało pomyśleć może nad jakimś kompleksem kuchennym. Troszkę się nad nim zastanawiałem i ostatecznie wymyśliłem coś takiego. Na dole główna spiżarnia na surowe, nieprzetworzone jedzenie. Wyżej pomieszczenie mieszczące kuchnię i stół do ćwiartowania. Jeszcze wyżej podzielone spiżarnie. Na lewo spiżarnia na truchła zwierząt, a na prawo spiżarnia dla gotowych już dań. Z kolei jeszcze bardziej na prawo sąsiadująca ze wszystkim jadalnia. Jeżeli się zastanawiacie, czemu zrobiłem takie plusy ze ścian, to w momencie, kiedy wynajdę elektryczność i będę miał dostęp do klimatyzatorów, dwie z tych ścian usunę i wstawię zamiast nich klimatyzatory. Jak możecie się domyślać, budowa takiego kompleksu trwała trochę czasu, bo w międzyczasie nawet do mojego plemienia zdecydował się dołączyć indyk. A kiedy kompleks został już ukończony, koloniści mogli spokojnie rozpocząć produkcję i przetwarzanie żywności, a ja mogłem spokojnie zastanawiać się nad tym, co dalej. Właśnie, a propos tego, co dalej, zapomniałem wam przedstawić moją drużynę. Więc oto oni. Pierwsza z lewej, Trove. Wspaniała łuczniczka, no cóż, może nie do końca tak wspaniała, ale na pewno dobra. Kolejna dama w plemieniu to Dorna. Dorna jest szamanką, która w przerwie od leczenia współplemieńców zajmuje się przenoszeniem różnych szpargałów czy też sprzątaniem. Kolejnym członkiem drużyny jest Webra, najmłodszy ze współplemieńców, odpowiedzialny zasadniczo za uprawę i gotowanie. Kolejnym członkiem jest Embra, zasadniczo odpowiedzialny za budowanie i polowanie. Zawsze trzyma się blisko Dorny. Ostatnim z członków plemienia jest Kai, który gdy jest to potrzebne zajmuje się gotowaniem, a gdy nie, zajmuje się badaniami.
I tak oto, moi drodzy, przedstawia się moje nowe, żądne zemsty plemię, którego członkowie z racji szybkiego rozwoju stwierdzili, że wypadałoby się już jakoś nazwać. Miejscową społeczność nazwałem Git Good, bo dlaczego nie? I tak właśnie powoli leciał sobie czas w nowo zbudowanej wiosce. Oczywiście nie zawsze jest tak kolorowo. Nowo powstała para może równie szybko zachorować na grypę, co oczywiście nie przeszkodzi im w korzystaniu z uroków życia. Dzięki temu, że Kaj spędzał dużo czasu w małej klitce ze stołem badawczym, dość szybko udało się ukończyć kolejne badania, czyli kompleks furniture, co umożliwia budowę mebli takich jak łóżko. Następnym badaniem, jakie postanowiłem wybrać, było wytwarzanie dywanów, ponieważ bawełna była już zasadzona, niedługo będzie ją można zebrać, a skoro mogę już ulepszać sypialnię, to na całego. Kolejne dni mijały dość spokojnie. Po tych kilku dniach razem Embra nawet postanowił oświadczyć się Dornie. I mając nadzieję, że ceremonia ślubna dojdzie do skutku, postanowiłem, że nie odbędzie się ona na szczerym polu. Dlatego wpadłem na pomysł na zbudowanie świątyni, której projekt nie był jakoś specjalnie skomplikowany, ale ponieważ cała była już zbudowana z kamienia, to jej budowa trwała trochę czasu. Ale pomimo kilku dni budowy, według mnie efekt był całkiem zadowalający. Nie wiem, co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzu. W mojej małej, skromnej świątyni, której głównym elementem była stela upamiętniająca dawne czasy, brakowało jednego małego szczegółu, czyli miejsca do ślubów, po którego umieszczeniu można powiedzieć, że świątynia stała się kompletna. Co ciekawe, po ponad miesiącu od postawienia pierwszej struktury na tej ziemi do plemienia dotarła wiadomość od przyjaznego AI o ukrytym statku kosmicznym mogącym zabrać ich z tej planety. I w sumie statek ten jest w całkiem dobrym miejscu, bo zanim moje plemię do niego dotrze, będzie mogło zostawić za sobą pasmo spalonej ziemi i zniszczonych osad wrogich frakcji. Ale zanim do tego dojdzie, należało się skupić na bardziej przyziemnych rzeczach, jak na przykład na wysłaniu karawany do Duval. I osada chociaż jest niedaleko, bo co prawda nie cały dzień drogi stąd, to problem był w ich zleceniu. 750 lekkiej skóry to nie jest mało, w szczególności jeżeli na składzie jest 130 jednostek tej skóry. Ale dzięki wprowadzonym zmianom w interfejsie spokojnie i bardzo prosto mogłem sprawdzić, z czego, z jakich zwierząt tą skórę można pozyskać. I jak widzicie, do tej pory wszystko układa się, można powiedzieć, idealnie. Embra i Dorna wzięli ślub w małej, skromnej świątyni, co dodało uroku całej tej ceremonii, a dotychczasowym, jedynym, w sumie największym zagrożeniem był atak niedźwiedzia grizzly na mojego indyka.
Ogólnie wszystko się jakoś tak nadzwyczaj dobrze wiodło. Samica warga nawet urodziła trzy młode: Edwarda, Elenę i Stubiego. Kolejnym bonusem, <laughs> można powiedzieć, od Randiego była kapsuła transportowa, w której znalazła się Kimi, czyli Kimiko Asano z wrogiej frakcji The Nocny Muggers, ale niewątpliwie warto było ją uratować ze względu na jej medyczne umiejętności, które były naprawdę bardzo wysokie. Więc cóż mogłem zrobić? Od razu wysłałem kogoś, żeby ją uratować. Dorna ją uleczyła i miałem nadzieję, że niedługo, pomimo waśni pomiędzy frakcjami, Kimi stanie się członkiem mojego plemienia. I skoro już tak mówię o dobrych rzeczach, warto również wspomnieć o nowej parze, czyli związku pomiędzy Kajem a Trou. Jest już prawie połowa jesieni, w polskiej wersji wrześździernika. I właśnie do osady dotarła wiadomość, kolejna propozycja handlowa od niedalekiej osady Zielony Koblimea. Czego oni oczekiwali? 300 jednostek lekkiej skóry. I co prawda tyle skóry już miałem, bo prawie 500 jednostek, ale cały czas zastanawiałem się jeszcze, czy może uda mi się wykonać wcześniejsze zadanie dla Duval. W końcu 2 tygodnie to naprawdę mnóstwo czasu i w tym okresie można było nazbierać naprawdę dużo skóry. Gdyby nie pewne przeszkody w postaci słabej populacji zwierząt, z których można było pozyskać lekką skórę, a także problematyczne były niektóre spotkania z dzikimi zwierzętami. Co prawda we wszystkich z nich moi ludzie odnieśli sukces, no ale niekiedy sukces ten był okupiony dość poważnymi ranami, które później standardowo prowadziły do poważnych infekcji. I w ten sposób czasami spokojnie, czasami mniej spokojnie mijały dni w mojej kolonii. Była już praktycznie połowa grudnia i pojawiła się możliwość wykonania nowego zadania, z którego nagrody były co prawda bardzo ciekawe. Podwójne łóżko z wapienia arcydzieło i rewolwer arcydzieło. I co prawda łóżko jak łóżko zawsze się przyda i poprawi dość znacząco wystrój pokoju, ale najbardziej zależało mi tutaj na tym rewolwerze, ponieważ dzięki niemu mogłem znacznie zwiększyć siłę ognia moich kolonistów. Miejsce ukrycia tychże skarbów było dość niedaleko mojej osady, dlatego nie pozostało mi nic innego jak stworzyć nową karawanę, w której znaleźli się w ramach bezpieczeństwa trzej koloniści plus dodatkowo 3 wargi. Wystarczyło zabrać ze sobą tylko troszkę jedzenia i gotowe.
Podróż na miejsce trwała prawie pół dnia, stąd też członkowie wyprawy dotarli na miejsce późnym wieczorem. Po dotarciu musieli pokonać tylko wściekłego niedźwiedzia ludojada i wszystko. Po zakończonej krótkiej walce wystarczyło tylko odkryć schowane skarby i wyruszyć z powrotem do osady. Następny dzień niestety nie był już tak owocny i przyjemny. Pomimo moich usilnych starań, by chronić moich zwierzęcych przyjaciół przed drapieżnikami, niestety tym razem nie udało mi się ochronić indyka, który został rozszarpany przez dzikiego warga. Swoją drogą to było ciekawe, że na razie jedyne, co zaserwował mi Randy, to ataki dzikich zwierząt, a nie ataki wrogich frakcji. I troszkę się tego obawiałem, ponieważ spodziewałem się, że jeżeli w końcu wyślę karawanę na taką dalszą podróż, żeby zrealizować zadania chociażby związane z wymianą lekkiej skóry, to ukochany Randy wykorzysta tą okazję i wtedy nastąpi atak którejś z wrogich frakcji. Tak jak się obawiałem, tak się też stało. Pod koniec grudnia pojawiła się nowa propozycja handlowa, nowa prośba z Duval. Wcześniejszego zadania nie udało mi się wykonać, niestety nie zebrałem tyle wymaganej lekkiej skóry, ale tym razem miałem szansę. Duval oczekiwało ode mnie 9 łuków refleksyjnych, jakości co najmniej normalnej wzwyż. A nagroda za te łuki była bardzo kusząca, ponieważ oprócz co prawda niewielkiej ilości srebra, Duval oferowało Psychic Animal Pulser, który jest naprawdę przydatny przy atakowaniu wrogich outpostów, co właśnie w tym scenariuszu zamierzam robić dość często. Przygotowania do handlu szły pełną parą, a Trołów niezwykle dobrze spisała się w swoim zadaniu, czyli wykonywaniu łuków refleksyjnych. Nie dość, że szło jej to sprawnie, to naprawdę większość z wykonanych łuków wychodziły spod jej ręki w jakości przeważnie dobrej, a nawet wspaniałej. Kiedy nadszedł ten dzień, w którym wszystkie łuki były gotowe, nie pozostało mi nic innego, jak stworzyć nową karawanę, złożoną standardowo z trójki ludzi i trójki, no przez przypadek czwórki wargów. I tak jak przewidywałem wcześniej, ledwo co karawana opuściła osadę, nastąpił atak. Przeciwnicy niewątpliwie mieli przewagę w sile ognia, dlatego też byłem zmuszony na szybko przygotować coś, co pomoże w obronie osady. Z racji tego, że wiedziałem mniej więcej skąd mogą nadejść, swoje wysiłki skupiłem dosłownie na jednym fragmencie mapy. Oczywiście Rimworld nie byłby Rimworldem, a randomowy Randy nie byłby sobą, gdyby w międzyczasie ataku na osadę również karawana nie została zaatakowana. Szczerze powiedziawszy, na początku trochę się obawiałem, że zaatakują mnie wszystkie te dziki widoczne na mapie. Na szczęście okazało się, że jedynym ludojadem był tutaj mały fenek. I skoro zagrożenie to zostało bardzo szybko wyeliminowane, karawana mogła ruszyć dalej. Po dotarciu na miejsce i wykonaniu zadania Miałem małą zagwozdkę, co zrobić dalej, ale postanowiłem podzielić grupę. Trove wraz z wargami miała udać się dalej do osady, by wymienić lekką skórę, a Kimi wraz z Embrą mieli wrócić, żeby w miarę możliwości pomóc w obronie osady. Niestety atak zdążył się już rozpocząć, a jak on wyglądał, jak wyglądała moja obrona, zobaczcie sami. Na szczęście obyło się bez poważnych strat i pomimo przewagi liczebnej przeciwnika udało obronić się osadę. Jedyną poważniejszą stratą był tutaj spalony w sumie cały pokój mieszczący laboratorium badawcze. I tak oto, moi drodzy, minął rok w mojej nowej osadzie. Zbyt wiele się nie działo, no, ponieważ pierwszy rok wygląda zasadniczo w większości przypadków podobnie. Zaczynacie mając niewiele, budujecie swoją nową osadę, staracie się zapewnić kolonistom szansę na przeżycie, by z czasem ze zwierzyny stać się łowcą. Na koniec jeszcze pozwolę sobie wybrać nowe badanie. Tym razem będzie to już elektryczność, dzięki czemu moje plemię wejdzie już na wyższy poziom. I to byłoby na tyle. Wiem, że pierwszy odcinek jest dość mocno pocięty ze względu właśnie na to, że pierwszego roku dzieje się stosunkowo niewiele, bądź wydarzenia, które mają miejsce, są dość mało znaczące. Jednakże następny odcinek będzie już zapewne mniej pocięty i zacznę w nim powoli wprowadzać moje plemię na ścieżkę wojenną. A, prawie bym zapomniał. Czy słyszeliście już, że do Rimworlda dodano DLC? Tak jest. Nowe DLC o nazwie Royalty wprowadza do gry nowe systemy, w tym szlachciców, tytuły, specjalne umiejętności dla kolonistów, nowe struktury mechanoidów i wiele, wiele więcej. Link do zwiastunu tego DLC znajdziecie w opisie filmu. I to wszystko na dziś. Miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia.